Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym filmie, w kolejnej modyfikacji ode mnie dla Was. Tym razem na tapetę bierzemy Solarisa Urbino 12 od Uszatka. Kamera z tyłu standardowo podniesiona troszeczkę w górę. Kamery we wnętrzu, prawe nadkole, środkowe drzwi, kawałek za środkowymi drzwiami i z powrotem kamera z tyłu. I kamera, widok kierowcy, spojrzenie w lewo na lusterko i spojrzenie maksymalnie w lewo, widok w prawo na lusterka, w prawo na drzwi i maksymalnie w prawo oraz pod klawiszem Insert widok na ekranik monitora, który rejestruje nam obraz z kamer, a przycisk Home to widok na bileterkę i bilety oraz także monitor z kamerami, który też rejestruje obraz na pokładzie autobusu. To by było tyle odnośnie tej modyfikacji kamer dla tego pojazdu. Dzięki za obejrzenie, cześć, trzymajcie się, pa pa!